Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Espresser. Chciałem dziś pokazać przykład czyszczenia jednego właśnie z elektrozaworów. Rozmawialiśmy na ten temat już wcześniej. W jaki sposób to realizujemy? Ja, jeśli chodzi o elementy mosiężne, nie muszę tutaj jakoś specjalnie używać jakichś trudno dostępnych środków. Ja używam kwasku cytrynowego. Chodzi tak naprawdę tylko i wyłącznie o to, żeby mieć roztwór kwasowy. Rozbieramy sobie ten zawór w podobny sposób jak wcześniej. Prawda, tutaj ten trzpień. Ja jeszcze nadmienię, że ta tutaj końcóweczka, którą wyciągam ze środka elektrozaworu, nie wiem, czy tutaj ostrość się dobrze łapie. Ona tutaj ten taki element, który ma blokować, nie wiem, czy to widać w środku, raczej nie. Tam jest tak, taka wypustka, która de facto, kiedy ten trzpień na niej leży, blokuje przepływ, tak? Ta woda wpływa i jest blokowana de facto jakby przez ten trzpień. Taka jest główna zasada wszystkich tych zaworów. Również w zaworze dyszy pary tak to wyglądało. W tej chwili nie ma tam już nic, co mogłoby zostać uszkodzone przez ten roztwór kwasowy. W jaki sposób my ten roztwór tworzymy? Ja na siedemdziesiąt pięć mililitrów wody stosuję około czterdziestu pięciu gramów kwasku cytrynowego. Tak. I um, w ten sposób o, sobie jeszcze resztkę zarzucimy. W ten sposób wszelkie te elementy kamienia, które zostają na elementach mosiężnych, um, powinny nam się rozpuścić. Powinniśmy to dość szybko zauważyć nawet. Wszystko to. I oczywiście wrzucamy sobie. Nie wiem, czy to widać, ale o, widać, że to wchodzi w reakcję. Nie powinno to potrwać długo.
Ten mosiężny element powinien sobie chwilkę poleżeć w takim roztworze. Nie jakoś bardzo długo, bo też nie ma takiej potrzeby. Natomiast oczywiście sobie to wszystko przeczyścimy. Dobrze jest mieć jakiś wycior, jakiś taki czyścik, który też jakby pomoże przy czyszczeniu. Um, nic więcej tutaj za bardzo się nie da y, powiedzieć. Ja myślę, że wszystkie te elementy mosiężne będą w podobny sposób czyszczone, tylko oczywiście ja raczej przygotuję sobie większą kąpiel. Będzie na pewno wyczyszczony w ten sposób boiler i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te elementy, które można zdemontować, które nie są mosiężne, jak najbardziej należy zdemontować, wyczyścić je innymi sposobami, różnego rodzaju płynami i tak dalej. Po to tylko, żeby ich nie zniszczyć, ponieważ niektóre z tych elementów mogą skorodować, na przykład jakieś sprężyny, czy, czy nawet zdarzyło mi się widzieć dyszę pary, która była pokryta jakimś takim chromem, który de facto zaczął korodować i niestety odsłoniło się, odsłonił się, odsłoniła się miedź, która, z której była ta dysza robiona. No niestety szkoda, ponieważ to już wtedy ta dysza albo musi być zregenerowana w kąpieli, która taką warstwę nałoży, albo po prostu no, zutylizowana i wtedy już niestety nic z tym nie zrobimy. W tej kąpieli stopniowo, stopniowo ten kamień nam się będzie usuwał. Ja oczywiście pokażę później efekt końcowy. Na razie nie ma sensu, żebyśmy tutaj tracili czas. Po około dwóch godzinach od wrzucenia zaworu do roztworu, ja w międzyczasie go jeszcze rozebrałem na te elementy, które, te złączki, które były do niego przyczepione, przykręcone, odkręciłem. W międzyczasie też odczyściłem te elementy mocujące. Tutaj została usunięta taka maluteńka uszczeleczka, która znajdowała się na tym. Wygląda na uszczelkę teflonową. To zostało odczyszczone. Nie widać już tutaj kamienia. Postaram się to troszeczkę prezentować lepiej. Proszę bardzo. Natomiast jeśli chodzi o elementy w środku tutaj, one musiały dość długo postać, bo około dwie godziny, z bardzo prostego powodu. Te zanieczyszczenia okazały się dużo, dużo większe.
To jest ten wlot, który wcześniej Państwu pokazywałem, który miał bardzo dużą ilość nalotu od mleka. W tej chwili widać, że tego mleka już tu nie ma, jest czyściutko. Wszystkie te zanieczyszczenia chemiczne już nam się rozpuściły. Tu widać, że na gwintach ten kolor nieco się zmienił. On oczywiście później znowu się zmieni. Tak wygląda, tak wyglądają te elementy w momencie, kiedy zostaną wystawione na działanie środowiska kwasowego. Proszę bardzo. Tutaj mamy przyłącze, które było, ta złączka, to kolanko, która również jest z wężką. Bardzo ładnie w środku wygląda, to jest oczyszczone już. Nie ma tutaj żadnych zanieczyszczeń. I oczywiście zobaczymy sobie również sam zawór. Oczyszczony zawór wygląda w ten sposób. Ja jeszcze sobie w kilku miejscach go tam mechanicznie troszkę odczyściłem, ponieważ były tutaj pozostałości po jakichś zabezpieczeniach silikonowych, zdaje się. Nie wiem, czy to widać, ale chyba nie widać niestety. Ale wnętrze jest już czyściutkie. Widać bardzo ładnie, jak to zostało oczyszczone. Zresztą nawet sam kolor się nieco zmienił. Widać prześwity, których wcześniej, które wcześniej nie były oczywiste. Wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Zostanie to wysuszone i złożone ponownie. I będziemy mieli już odczyszczony, gotowy elektrozawór. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.